Z nami dzisiaj jest trener drużyny Storm, Krzysztof Wąski. Witamy, trenerze.
Dzień dobry.
Trenerze, dzisiaj pierwsze zwycięstwo, akurat przeciwko trudnemu przeciwnikowi, bo przeciwko drużynie Wings. No ale jakby dzisiaj naprawdę bardzo dobry mecz, mimo że cały czas była, był na styku, to jednak udało się wyciągnąć to zwycięstwo i w końcówce było widać już, że drużyna grała na pełnych obrotach. Może trochę pan opowie nam o tym.
No, zwycięstwo wyszarpane, wyciągnięte, nie wiem, jakie są jeszcze epitety, którymi można opisać walkę na boisku do koszykówki, ale na pewno wie, wszystkie z nich można tutaj przypisać. Dla mnie to jest kamień z serca jako trenera, dla dziewczyn pewnie też. No, Storm jest drużyną, która jest no, dość nowym projektem, tak. W poprzedniej edycji również ze mną był przeprowadzony wywiad, na którym jakby poruszaliśmy kwestię tego, że trzeba będzie próbować, trzeba będzie się docierać i tak dalej. W poprzednim sezonie nie udało nam się wygrać żadnego meczu. Przez pierwsze dwie kolejki też nam się to nie udało w tym sezonie, ale za każdym meczem, za ka- po, po każdych sześćdziesięciu minutach na boisku, po każdej przegranej kwarcie, po każdej przegranej zbiórce uczyliśmy się na błędach, wyciągaliśmy z tego wnioski. No i finalnie mogę to powiedzieć, że Storm wygrało mecz i to jest naprawdę coś, co zrobiło mi dzień, tydzień, nie wiem, pewnie nawet do końca miesiąca będę z tego powodu szczęśliwy.
No właśnie, czyli z takiej sytuacji można wyciągnąć wnioski, że po prostu nigdy nie wolno się poddawać i trzeba robić swoje i przejść do przodu.
Dokładnie tak, naprawdę każda z dziewczyn zrobiła dzisiaj mega robotę, nie będę wymieniał indywidualnie, bo wydaje mi się, że całej drużynie od początku do końca ewalu, od początku do końca rotacji naprawdę należą się wielkie oklaski, czapki z góry.
Super, dziękuję w takim razie.
Dziękuję bardzo.